Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z prostowania felg. Bardzo dużo tutaj zapytań, bardzo dużo wiadomości, bardzo dużo telefonów odnośnie prostowania felg. W tym momencie jesteśmy poza sezonem, bo najwięcej felg jest podczas wymiany opon. Wtedy no, można łatwo sprawdzić, że któraś felga jest uszkodzona. No i najlepiej byłoby wtedy od razu je wyprostować. Natomiast jeżeli tutaj trwa sezon, bardzo ciężko oderwać się i znaleźć czas na prostowanie felg. Wiadomo, są takie sytuacje awaryjne, gdzie podprostujemy, natomiast najlepiej felgi prostować między sezonami. Adepcik, teraz puścisz felgę, włączysz, a ty nie wiesz jeszcze czym pewnie się włącza.
Nie, czekaj, już ostatnio puściłem.
No, to teraz włączysz. A, widzisz, nie ten.
A i co nie wiem.
No i teraz patrzcie się, jak wygląda ta felga. Wyostrzymy. Ona sobie tutaj skacze. I teraz wyłącz.
Jak nie wiem, jak je.
I wy teraz będziecie widzieć, ręką będę kręcił, gdzie te
To ci to kręcił.
wgniecenia są. Czekaj, bo pokażę inaczej może. Musimy się zamienić miejscami. Ty od tej strony weź telefon, kamerę. Tutaj będziesz kamerował tu ten obszar, popatrzcie, ten.
No, widzę.
I teraz popatrzcie się, mamy siłownik. Mamy jeden siłownik, który działa tutaj od góry, wypycha, a drugi sobie łapiemy tutaj za te ząbki. Nie wiem, czy pokazuje adepcik, gdzie to jest. O, tutaj za te ząbki i dajemy, ciśniemy tutaj w dół, jeżeli jest dołek. Teraz pokażę tu w dół.
No, pokazuję.
Przybliż tutaj. Popatrzcie.
Dostanę premię za kamerzystę?
Tak. Mamy tutaj odległość między felgą a siłownikiem. Stały punkt. Kręcimy sobie, już widzicie, ta odległość się tutaj zmniejszyła, więc tutaj jest dołek na pewno. Tu się powiększa, tu w tym miejscu znowu się zmniejsza, więc tutaj jest drugi dołek. I tak sobie całą felgę jedziemy. Tutaj mamy też taki cyrkiel. Cyrkla też używałem często, to już cyrkiel tak używam go do bardziej dopracowania już takiego ostatniego etapu. Natomiast tutaj łatwiej mi się wpatrywać w ten siłownik niż w ten cyrkiel, bo tutaj oczy bolą, jak cały czas patrzymy w ten cyrkiel i ruszamy. I pierwsze co jedziemy, podciągamy trochę felgę. Znowu jak ją wypchamy trochę, popatrzcie. Patrzymy, gdzie są te dołki. Zmniejszamy sobie odległość, podciągamy felgę. Zmniejszamy cały czas tą odległość, tak że jak tutaj zmniejszymy praktycznie na zero, tak jak widzicie tutaj minimalne już defekty możemy złapać na feldze, to wtedy dopiero używam tego cyrkla. I teraz tak, teraz Podgrzeję felgę w tym miejscu, no i pokażę Wam mniej więcej, jak ta felga będzie pracowała, jak to aluminium pracuje. Na końcu zajmiemy się tą powierzchnią, czyli tym rancikiem, jak już to z grubsza popodciągamy w tych dwóch miejscach. Teraz odpalę palnik, podgrzeję i zacznę prostować.
Zatrzymać?
Tak. Teraz podgrzewamy. Musicie pamiętać, żeby nie zagrzać zbyt mocno, bo jak uczyłem się prostować felgi, to jedna felga mi spłynęła, więc tutaj trzeba doświadczenia, patrzeć, co się dzieje z felgą. Gasimy i teraz przejdziemy z tej strony. Zobaczymy, czy pęknie, czy nie pęknie. Podjeżdżamy do góry i patrzymy, gdzie nam łapie. No, widzicie, tutaj mamy, tu widać, że mamy dołek. Dajemy sobie, tu mamy też dołek, tylko najpierw musimy to podgrzać. Jeszcze tu mamy przy tym grzanym delikatny. Teraz będziemy ten obszar grzać i prostować tak samo. I tak, z pierwszego cała felga od wewnątrz jest tutaj podprostowana. Możecie zobaczyć sobie. Teraz włączymy, podniesiemy ten siłownik do góry, żebyście widzieli. O, widzicie, teraz mam taką minimalną tutaj przestrzeń. Jak sobie pojedziemy, to można powiedzieć, że już 90% felgi się zgadza. Są tu jeszcze delikatne zagłębienia. Natomiast to już jest taka zabawa, nie będziemy cały czas na film pokazać. Jeździć po kolei i tak sukcesywnie musimy tak zwanie gnieść, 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 aż tutaj ta przerwa na całym obrębie między siłownikiem a felgą zrobi się jednolita. Wtedy puszczamy. Już Wam pokażę, jak to wygląda, bo mniej więcej widzieliście na początku. Daj tutaj, adepcik, w tym miejscu, żebyśmy widzieli punkt. Ja odpalę. Widzicie, że można powiedzieć, że już wygląda, że felga jest praktycznie prościutka. Tutaj ten rur, żebyś złapał. Wewnętrzny, tutaj na prosto sobie ustaw.
No i widzicie, że ona już mało co zostało tutaj do prostowania, natomiast trzeba tutaj jeszcze troszkę podgnieść, popodgrzewać. Najgorsze są te rogi, żeby tutaj ten róg, te ranty podociągać, bo tutaj mamy takie półokrągłe zakończenie i też musimy je grzać i punktowo je delikatnie tutaj wypychać. Także tutaj nie naspieszymy, delikatnie, delikatnie. Na końcu użyjemy tego cyrkla, podogniatamy jeszcze, przetoczymy cały okrąg tej felgi, żeby była idealna, no i będzie można montować oponę. Piszcie w komentarzach, czy tego typu filmy chcecie widzieć. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużym skrócie pokazane, jak prostuje się felgi. Jeden film taki obszerniejszy już był. Natomiast każdy jeden przypadek jest inny. Materiał felgi, uszkodzenie felgi, twardość felgi, elastyczność metalu, także tutaj ułamek tego, co powinniście zdobyć wiedzy, żeby samodzielnie prostować felgi. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!